Dobry wieczór Państwu. Chciałbym dzisiaj zastanowić się nad znaczeniem konferencji irańskiej w Warszawie. No, pojawia się tutaj kilka pytań. Po pierwsze, jaki charakter ma ta konferencja? Rzecz jasna, że nie jest to żadna konferencja pokojowa, nie skierowana przeciwko Iranowi i tak dalej. To są dyrdymały, zakłamanie i chodzi tylko o to, żeby pokryć rzeczywistość. A jaka jest prawda? No myślę, że prasa izraelska napisała tu wprost, jasno, że konferencja w Warszawie jest amerykańską demonstracją siły wobec Iranu. To raz. Dwa, że na tej konferencji ma dojść do przypieczętowania sojuszu antyirańskiego. Rzecz jasna, ten sojusz będzie głównie obejmował Stany Zjednoczone, Izrael i państwa arabskie, przy czym chodzi o konkretne państwa arabskie, Arabię Saudyjską, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Oman. Właśnie Netanyahu dogadał się w sprawie wizyty w Omanie. To jest taka zabawna sytuacja, że te trzy państwa arabskie nie uznają Izraela, nie mają stosunków dyplomatycznych, ale będą w sojuszu, ponieważ mają wspólnotę interesów, czyli zagrożenie ze strony Iranu, a w wypadku Arabii Saudyjskiej to nie zagrożenie, tylko walka o dominację w Zatoce Perskiej. Ale to nie jest jedyny aspekt, bo akurat ten aspekt by nas nie interesował. My nie mamy żadnych interesów z Iranem. Iran jest sojusznikiem Rosji. Nie mamy żadnego powodu, żeby pomagać w czymkolwiek Iranowi. Ale też nie mamy interesów w Zatoce Perskiej. Ta konferencja ma również inny cel. I tu również posłużę się cytatem z prasy izraelskiej. Celem tej konferencji jest osłabienie Niemiec i Unii Europejskiej. Bo jaka jest sytuacja? Niemcy i Francja nie przysłały swoich ministrów spraw zagranicznych. Unia Europejska na polecenie Niemiec nie wycofała się z umowy z Iranem i w dalszym ciągu z Iranem handluje, nie stosuje się do sankcji amerykańskich i zapowiedziała, że tak długo jak Iran będzie przestrzegał porozumienia, to do sankcji amerykańskich się nie dołączy, a co więcej pozwoli, znaczy stworzy system przelewów, który umożliwi Iranowi unikanie sankcji, sprzedaż ropy. Nie, że ten system nie powstał, ale tutaj chodzi o samą wolę i zapowiedzi Niemiec. A zatem sytuacja, w której z jednej strony mamy całą Unię, która nie zgadza się ze Stanami Zjednoczonymi, a z drugiej strony Polska, która wspiera Stany Zjednoczone, no to jest sytuacja, w której Stany Zjednoczone poprzez Polskę dążą do osłabienia Unii i Niemiec tej Unii. I to oczywiście leży w naszym głębokim interesie. Osłabienie pozycji Niemiec i osłabienie Unii jest w interesie Polski. Powiedzmy sobie wprost, od 3 lat Niemcy, posługując się Komisją Europejską i Trybunałem TSUE, Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej, atakują Polskę, uniemożliwiają reformy, wspierają politycznych Volksdeutsche. I czas wreszcie nadszedł, żeby odpowiedzieć pięknym za nadobne. Jak wy tak, to my wspieramy Stany Zjednoczone przeciwko wam. I moim zdaniem tego aspektu nikt nie podkreśla, nikt nie porusza. Jest to tak naprawdę uderzenie w politykę niemiecką, a co za tym idzie w politykę unijną, bo nie ma odrębnej polityki unijnej od polityki niemieckiej. Tak więc widzimy, że w tym sensie konferencja oczywiście była w interesie Polski, bo wzmacnia naszą pozycję wobec Niemiec i jednoznacznie nas sytuuje po stronie amerykańskiej. Oczywiście rząd w dalszym ciągu udaje, że siedzi okrakiem na barykadzie i rozmaite drydymały tam słyszymy od ministrów, ale fakt pozostaje faktem, że pokazaliśmy Niemcom, że nie będziemy im podlegali. Tylko że żeby ocenić ostateczne skutki tej konferencji, to musimy niestety poczekać. Bo ostateczne skutki, żeby były dla nas pozytywne, to przede wszystkim obecność amerykańska, czyli tak zwany Fort Trump, czyli stała baza amerykańska i nie w Żaganiu czy gdzieś w Szczecinie, tylko nad Bugiem i Narwią. I oczywiście odpowiednio liczna, a nie symbolicznych 100 żołnierzy, czy też zwiększenie kontyngentu amerykańskiego o 150 żołnierzy lub coś w tym rodzaju. To nas nie interesuje. I druga sprawa, czy będą inwestycje amerykańskie? Czy Amerykanie przestaną nas traktować instrumentalnie, czyli jako straszak na Niemcy i Rosję, a rzeczywiście tutaj poważnie zainwestują, żeby nasza gospodarka przestała być częścią gospodarki niemieckiej. Więc w tym sensie, żeby ocenić tę konferencję i jej znaczenie, musimy jeszcze poczekać. No, mieliśmy oczywiście skandaliczne wypowiedzi. Zaczęło się od sekretarza stanu Pompeo, który się domagał, żebyśmy czcili jako naszego bohatera żydowskiego bandytę z UB. I powiedzmy sobie jasno, Pompeo, który o Polsce pewnie wie niewiele, działał w dobrej wierze. I problem polega na czym innym, na tym, że ktoś mu tę wypowiedź przygotował. Ktoś mu przygotował. I można było sądzić, że zespół Pompeo składa się z idiotów i ignorantów, gdyby nie fakt, że jednocześnie Andrea Mitchell, korespondentka amerykańskiej stacji telewizyjnej, odkryła, że powstanie w getcie było skierowane przeciwko polskiemu i nazistowskiemu reżimowi. No więc już mamy pełen obraz sytuacji. Żydzi z Niemcami walczyli przeciwko okupacji polskiej i polskiemu ludobójstwu. Ponieważ do tego doszło, to ja bym traktował te obie wypowiedzi razem jako przykład po prostu badania przez lobby żydowskie w Ameryce, jak daleko może się posunąć w Polsce. Czyli ile Polacy są w stanie łyknąć, kładąc uszy po sobie, a zwłaszcza rząd polski, ile w stanie jest łyknąć. No i fakt, że minister Czaputowicz na enuncjację sekretarza stanu Pompeo nie odezwał się, nie zaprotestował, tylko wziął uszy po sobie, no to jest po prostu skandal niesamowity, po którym powinien podać się do dymisji. Co więcej, brak reakcji spowoduje, że następnym razem przyjadą Amerykanie i zaczną się dziwić, dlaczego tu nie ma pomników Morela, wybitnego przecież polskiego bohatera walki o niepodległość albo coś w tym rodzaju. Więc reakcja jest absolutnie konieczna. I tak samo w wypadku Mitchell, jeżeli nie będzie zdecydowanej reakcji, tylko znów kładzenie uszu po sobie w ramach takiej strategii zająca, że jak się czemukolwiek sprzeciwimy, to fortu Trump nie będzie, no to oczywiście i fortu Trump nie będzie, i Amerykanie nie będą nas traktowali na poważnie. Bo jak mówię, no ja jestem zwolennikiem Sojuszu Polsko-Amerykańskiego i sprzeciwiam się tej całej kampanii rosyjskich trolli i polskich gawnojedów przeciwko Ameryce, która ma na celu no, przedstawić nam jako godnego sojusznika Rosję, ale to nie znaczy, że mamy dać się w ten sposób Amerykanom traktować. Odpowiedź jest absolutnie konieczna. Wtedy oni będą nas traktowali na poważnie. A jeżeli będziemy sami się niepoważnie traktowali, no to nie mamy się czego domagać poważnego traktowania od innych. I kolejna sprawa, bo tu już oczywiście rozpoczęła się propaganda od strony rosyjskiej. Chodzi o wypowiedź Mike'a Pompeo w sprawie tak naprawdę reprywatyzacji. Owo słynne zdanie o zwrocie jak najszerszym, czy kompleksowym, czy głębokim mienia, które utraciły w czasie Holokaustu. Chodzi o zwrot osobom, a nie gminie żydowskiej, nie wspólnocie żydowskiej, nie organizacjom Holokaustu w Ameryce, tylko osobom. A zatem nie chodzi o zwrot mienia bezspadkowego, tak jak zaraz cała horda trolli się rzuci i ludzi przerażonych i będzie to wypisywała, tylko o ustawę reprywatyzacyjną. I tu trzeba powiedzieć jasno, tak, zgoda na ustawę reprywatyzacyjną, ale po pierwsze, nie może ona dotyczyć obywateli amerykańskich, bo w myśl umowy między PRL a Stanami Zjednoczonymi PRL zapłacił bodajże 150 milionów dolarów i roszczenia przeszły na skarb amerykański, czyli obywatele amerykańscy domagają się rekompensat od skarbu państwa amerykańskiego. I jeżeli chodzi o innych obywateli, to przecież nie chodzi tylko o Żydów, tylko jak mówię o wszystkich, w tym <laughs> przede wszystkim Polaków, tak? Ale generalnie chodzi o obywateli Rzeczpospolitej, bez względu na narodowość, bo jak wiadomo państwo to było wielonarodowe.
Żeby doszło do zwrotu, potrzebne są trzy warunki. Po pierwsze, odliczenie zadłużenia. I pamiętajmy, że sytuacja przed wojną była taka, że majątki żydowskie były potwornie zadłużone w bankach, dlatego że tak naprawdę Żydom groziła tutaj katastrofa ekonomiczna i kompletne bankructwo. I to był powód główny, dla którego państwo polskie współpracowało z syjonistami Żabotyńskiego i plan był taki, żeby 1/3 ludności żydowskiej z Polski międzywojennej emigrowała do Palestyny. Ten proces się rozpoczął, ale oczywiście wojna przeszkodziła. Przypominam, że wtedy Polacy wbrew Anglikom potajemnie dostarczali broń żydowskim organizacjom oporu. A zatem po pierwsze trzeba uwzględnić zadłużenie z odsetkami. Po drugie koszty odbudowy, bo to naród polski ponosił koszty odbudowy. I dopiero jak to się odliczy, to jeszcze pozostaje trzeci warunek, a mianowicie reforma sądownictwa. Reforma sądownictwa została wstrzymana przez naciski niemieckie. Jeżeli nie dojdzie do reformy sądownictwa, to nagle się okaże, że sądy, które są kompletnie skorumpowane, zdegenerowane i nadają się do wymiany, o czym świadczy zarówno wyrok w sprawie Kurasia, jak i też dziennikarza Wojciecha Biedronia. Jeżeli nie będzie reformy sądownictwa, to te zdegenerowane, skorumpowane sądy bardzo szybko uznają, że tych roszczeń jest więcej niż całego majątku w Polsce. A zatem te trzy warunki. A z kolei, żeby była reforma sądownictwa, to musimy mieć pomoc Stanów Zjednoczonych w oporze przeciwko Niemcom, bo Niemcy do reformy sądownictwa w Polsce nie dopuszczą. Więc są te trzy jasne warunki. I jaki będzie ostateczny rezultat konferencji warszawskiej? No, na pewno nie będzie to wojna przeciwko Iranowi, ponieważ Stany Zjednoczone dążą raczej do wymuszenia na starej Europie, na Unii Europejskiej, podporządkowania się i objęcia sankcjami Iranu. W sensie wojskowym wojny nie będzie, bo ona jest nie do wygrania po prostu. Gdy chodzi o naciski ekonomiczne. Czy to się uda? Moim zdaniem nie. To się nie uda, czyli rozdźwięk między Stanami Zjednoczonymi a Niemcami będzie pogłębiony. I to znów oznacza, że Polska jako sojusznik, ale mówię poważny, a nie taki reprezentowany przez ministra Czaputowicza, będzie miała pozycję wzmocnioną w Europie jako sojusznik amerykański. I trzeba to brać pod uwagę. Jeszcze jest sprawa rozwiązania konfliktu z Palestyńczykami. To już Państwu kilka tygodni mówiłem, że Jared Kushner był uczestnikiem rokowań z Mohammedem bin Salmanem, następcą tronu Królestwa Saudyjskiego, w sprawie takiego rozwiązania kwestii palestyńskiej, które było przeciwstawieniem propozycji Kerry'ego, byłego sekretarza stanu za Obamy, dwóch państw, czyli żydowskiego i palestyńskiego. Że będzie jedno państwo żydowskie, ale za to podwyższy się poziom życia Palestyńczykom poprzez masowe inwestycje, będą mieli gdzie pracować, przestaną być wreszcie przez Izrael spychani na dno nędzy, co powoduje tylko radykalizację. Przy czym radykalne nacjonalistyczne kręgi żydowskie w Izraelu w ogóle planują masowe budownictwo na zachodnim brzegu i sprowadzenie 2 milionów osadników żydowskich z całego świata, głównie z Europy, do Izraela. No wtedy by większość Żydów już mieszkała w Izraelu. Nie w Patagonii, nie na Madagaskarze, nie w Polsce, nie na Ukrainie, tylko w Izraelu. Jak ta sprawa się potoczy, to zobaczymy, ale ja myślę, że oczywiście do trwałego kompromisu nie dojdzie, natomiast na pewno dojdzie do tego sojuszu żydowsko-saudyjskiego, tak? No i to sprawę w jakiś sposób wyklaruje tych sojuszy na Bliskim Wschodzie. Kolejna rzecz, no to jest kwestia Chińczyków. Amerykanie całkiem słusznie żądają, że jeśli mają tutaj stacjonować, no to nie mogą być przez Chińczyków podsłuchiwani, czyli cały system łączności musi być poza zasięgiem chińskim, stąd przeciwstawiają się inwestycjom Huawei. I to no, naiwne mniemanie Polaków, że będzie można i tu mieć i Amerykanów, i Niemców, i Chińczycy będą inwestowali, no więc właśnie się kończy. Nie można siedzieć okrakiem na barykadzie. Ale jeśli rezygnujemy z Chińczyków, a ja jestem takiej rezygnacji zwolennikiem i dlaczego już wielokrotnie tłumaczyłem, no to musimy postawić sprawę jasno Amerykanom. Musimy mieć rekompensatę, bo tak się zawsze na całym świecie działo. Rezygnujemy, musimy mieć rekompensatę, czyli inwestycje amerykańskie, które właśnie naszą gospodarkę uniezależnią w sensie zrównoważą, bo chodzi o zrównoważenie wpływów niemieckich w Polsce. Tak więc kompleksowo ocenimy wyniki tej konferencji dopiero za jakiś czas. A teraz jedno można powiedzieć, że jeżeli władze w dalszym ciągu będą się tak zachowały jak dotychczas, o, zareagował, to po prostu PiS na swoim łonie sam wyhoduje silną orientację prorosyjską. Rosyjskim trollom w zasadzie nic nie pozostało do roboty, tylko cytować Mike'a Pompeo i tą idiotkę Mitchell. I to absolutnie wystarczy. I na koniec ostatnia sprawa. No cóż, tutaj staramy się o Fort Trump, tłumaczymy, że jesteśmy zagrożeni przez Rosję, Amerykanie się z tym zgadzają, nawet PS mówi o możliwości wojny rosyjskiej na terytorium Polski, a jednocześnie wiceminister Bartosz Cichocki proponuje, żeby Putina zaprosić 1 września do Polski na Westerplatte. Ja rozumiem Cichockiego, że jak był w 2015 roku w ambasadzie polskiej w Moskwie, to nagle matuszkę Rosję pokochał, ale takie działanie uważam po prostu za sabotaż, za wyjątkowo szkodliwe, bo nie zgadza się z resztą polityki. Teraz Cichocki zostanie rzucony na front ukraiński, gdzie jako rusofil będzie torpedował wszelkie próby porozumienia i współpracy ukraińsko-polskiej, co jak rozumiem ma przysporzyć głosów na prawicy narodowej. Ale tych głosów nie przysporzy, bo nikt od prawicy narodowej radykalniejszy w swoim ukrainożerstwie nie będzie. Dziękuję Państwu.